Czy zmieniła się Luiza po odpadnięciu Oli? Nie mogę też udzielić odpowiedzi na to pytanie, ponieważ ja z Olą przebywałem przez jeden dzień w programie. Także ja nie miałem okazji doświadczyć, jak ona się zachowywała, gdy była Ola. Wiem tylko, że były bardzo zżyte. Ja też nie miałem pojęcia, co się działo wcześniej tak w programie. Luizy też nie znałem za dobrze przed programem, aczkolwiek ja ją znałem. Tu też jest chyba dużo do wyjaśnienia, ponieważ my wszystkim uczestnikom mówiliśmy, że się znamy z życia realnego, bo poznaliśmy się na dwóch imprezach, a to, to w programie też nie jest pokazane niestety. Wszyscy nam zarzucali, że gramy też, że się nie znamy. My się dopiero też tak naprawdę właśnie poznawaliśmy w programie z Luizą i, i to widać, że po prostu oboje do siebie nie pasuje, nie pasowaliśmy totalnie. Możemy się lubić na stopie koleżeńskiej, ale właśnie jakieś przebywanie bliżej w parze, no to nie, nie szło w, totalnie, tak? No i ja ją też dokładnie poznawałem w programie. Ona mnie też, tylko wiadomo, no wszystko było i tak napompowane emocjami, tak jak mówię. Eee, no, czy się zmieniła, nie wiem. Kurczę, ciężko, ciężko mi powiedzieć, bo, bo widzę, no, że ona chyba też po prostu stara się dobrze grać i wpasować po prostu w grupę, tak? Co widać. Bo była Ola, no to z Olą się trzyma mocno, Ola odpadła, no to Luiza trochę bardziej już do grupy dobija i no wiadomo, tam, tam się próbuje trzymać grupy. Ale moim zdaniem to jest, to jest bardzo dobra gra po prostu i tyle. Hejka, jeśli podobał wam się ten wywiad, to zachęcam was do śledzenia przeambitni kropka p l na YouTubie, Instagramie i Facebooku i do komentowania i do klikania lubię to pod tym wywiadem. Hej!